Jak to się mówi, nie docenisz, póki nie stracisz. Kocham Polskę, serio, ale muszę to wyrzucić z siebie. Są rzeczy, które Korea po prostu robi, no lepiej. Więc dziś z nutką nostalgii opowiem wam, czego mi w Polsce brakuje, a co w Korei było na porządku dziennym. Zacznijmy od jedzenia, bo jak wiadomo, na głodniaka nie ma co gadać. Polską kuchnię uwielbiam, pierogi, bigos, schabowy, znamy i kochamy. Ale wiecie, czego mi tu brakuje? Tych koreańskich bazarków ze street foodem na każdym rogu. No bo w Polsce jak człowiek zgłodnieje na mieście, to co? Kebab, zapiekanka albo maczek. Żeby była jasność, nic do nich nie mam, wręcz przeciwnie, fast foodzik po imprezie to jak ciepły koc dla duszy. Ale czasem fajnie byłoby zjeść coś lżejszego, coś nie zostawi w żołądku ciężaru jak wyrzuty sumienia po kebabie. I tu Korea wygrywa. W Korei lubię to, że wychodzisz z domu, robisz 3 kroki i bam! Jedzenie samo wpada ci w ręce. Mandu, tteokbokki, grillowane mięso na patyku, wszystko, czego dusza zapragnie, dosłownie na wyciągnięcie ręki. W czasach szkolnych miałam nawet swój rytuał przetrwania, ledwo żyła po zajęciach, zawsze ratowałam się rybką nadziewaną pastą z czerwonej fasoli. No więc Polsko, pytam się, gdzie są moje uliczne rybki, gdy ich potrzebuję? Jak już przy jedzeniu jesteśmy, nie chodzi tylko o to, co jesz, ale też jak jesz. W Korei każdy posiłek to wspólne doświadczenie. Duży stół, milion miseczek, każdy bierze co chce, gadka, szmatka, zero pośpiechu. W Polsce każdy ma swoje danie, swoje sztućce, swoje miejsce i siedzisz pilnując swojego talerza, jakby to była twoja własna twierdza. I to też jest spoko, ale mimo wszystko brakuje mi tego luzu, tej swobody, gdzie wszyscy jedzą razem, a nie obok siebie. Przyznaję, czasem wychodząc ze znajomymi Polakami, odczuwam silną pokusę przechwycenia małego co nieco z ich talerza. No mogłoby się zrobić trochę niezręcznie, a w Korei to byłaby norma. Czasem fajnie byłoby po prostu sięgnąć po kogoś danie i nie czuć się przy tym jak złodziej. No i teraz ceny w restauracjach. W Korei jedzenie na mieście to była codzienność. Tanio oczywiście w porównaniu do średnich zarobków. I pysznie. A w Polsce mam wrażenie, że wyjście do restauracji to prawie jak wielkie wydarzenie. Tęsknię za tym, że w Korei jedzenie poza domem nie było luksusem, tylko codziennością. Że mogłam iść do restauracji tak po prostu, bez większych refleksji i kalkulacji, czy przypadkiem nie lepiej zrobić makaronu w domu. Kolejna rzecz, którą wciąż wspominam z utęsknieniem, to te szybkie punkty z napojami. Nie chodzi o takie większe lokale, tylko małe kioski, gdzie można wpaść, wziąć kawę za grosze i lecieć dalej. W Korei te punkty są dosłownie wszędzie. Oczywiście standardowe kawiarnie też są licznie dostępne. W Korei szybkie pogotowie kawowe było wygodne, szczególnie gdy się biegało od spotkania do spotkania. W Polsce bym się tak szybko nie wyrobiła, bo zanim bym tę kawę znalazła, to już byłoby po spotkaniach. I wiem, że popularne sieci lokalnych sklepów o zielonym kolorze wprowadziły do swoich punktów ekspresy, no ale ten smak to nie to samo. Niby coraz więcej tutaj takich miejsc, ale wciąż nie jest to ten sam poziom. A skoro o szybkości Mowa, dostawy w Korei to czysta magia. Zamawiasz rano, a po południu paczka już puka do drzwi. Serio, nieraz bywało tak, że zamawiałam jedzenie, a zanim herbatka się zaparzyła, dostawca już dzwonił. No dobra, może nie aż tak. A w Polsce mogłoby być gorzej, ale wciąż różnie to bywa. Raz pamiętam, zamówiłem sweter na szczególnie paskudny tydzień zimy i przyszedł, jak śnieg już stopniał. Dobra robota. Kocham cię, Polsko, ale serio, czemu czasem muszę czekać na paczkę tak długo, że zdążę zapomnieć, co właściwie zamówiłam? A może przesadzam? Może Korea zawyżyła moje standardy w tym zakresie? Jak myślicie? Lecimy dalej. Nie mogę zapomnieć o nocnym życiu w Korei. Taki Seul to zupełnie inna bajka. To miasto nigdy nie śpi. Wszystko jest otwarte. Restauracje, bary, stragany, sklepy i do tego wszędzie tłumy, niezależnie od dnia tygodnia. W środku tygodnia mogłem wyjść z przyjaciółmi o północy i totalnie zapomnieć, że jutro rano trzeba wstać do pracy. To miasto tętni życiem, jakby czas nie istniał. Zauważyłam, że nocne życie w Polsce kwitnie tylko w weekendy i to też z przymrużeniem oka. Owszem, restauracje, kluby, bary też są otwarte, ale to zupełnie inna atmosfera. Brakuje mi tutaj tej atmosfery całodobowej energii wspólnej, niezależnie od wieku i zawodu, dnia i godziny. A nie tylko uwaga to przykład dla kasiastych, brodatych panów w przyciasnych garniakach i dla pań z włosami do pasa i szpilkami wyższy niż Pałac Kultury. A skoro o nocnych potrzebach mowa, sklepy całodobowe. Polsko, dlaczego wciąż nie rozumiesz, że o 3:00 w nocy człowiek może nagle mieć nieodpartą potrzebę zjedzenia banana, nie żyjąc obok stacji benzynowej? W Korei sklep całodobowe, zarówno te tradycyjne, jak i samoobsługowe, są na każdym kroku. Wyskakujesz z domu, maszerujesz do sklepu, bierzesz co chcesz i wracasz do łóżka. Brakuje mi tej elastyczności, że zawsze mogłem kupić coś niezbędnego bez patrzenia na zegarek. W Polsce muszę wszystko zaplanować z wyprzedzeniem, a planowanie, cóż, nie zawsze jest moją mocną stroną. Transport publiczny to kolejna rzecz, która w Korei była, no, po prostu niezawodna. Pociągi, metro, autobusy, wszystko działało jak w zegarku, zarówno w większych, jak i mniejszych miejscowościach. Nawet jeśli coś się spóźniało, to góra 2 minuty, a nie tak, że nagle trzeba przeorganizować cały dzień. Polska kolejo, wcale nie patrzę na ciebie. W Polsce natomiast bywa różnie. W większych miastach jeszcze jakoś to działa, ale w mniejszych lepiej pomodlić się do bogów transportu, bo nigdy nie wiesz, czy autobus w ogóle się zjawi. Nie zrozumcie mnie źle. Może to Korea mnie rozpieściła i polski transport nie jest taki zły, ale mimo wszystko brakuje mi tej koreańskiej pewności, że jak już idę na przystanek, to autobus faktycznie przyjedzie. Kosmetyki i pielęgnacja skóry to jest temat rzeka. Co tu dużo mówić, Korea to prawdziwa mekka kosmetyczna, dosłownie pielęgnacyjny raj na ziemi. Korzystam z wielu koreańskich produktów i to się szybko nie zmieni, bo ich jakość jest naprawdę top. Nie będzie to szokujące, Że w Korei te cuda są sprzedawane wszędzie. W kiosku, aptece, sklepie za rogiem, a nawet na stacji benzynowej pewnie dałoby się znaleźć coś nieźle nawilżającego. W Polsce zaczyna pojawić się coraz więcej dobrych kosmetyków, w tym koreańskich. Wreszcie. Ale to wciąż jest jak polowanie. Trzeba wiedzieć, gdzie szukać, a i tak wybór bywa ograniczony. Polsko, wiem, że się starasz naprawdę, ale może zasługujemy na jeszcze więcej tych koreańskich perełek na półkach? Na koniec coś, co Polacy zdecydowanie powinni rozważyć: celebrowanie wszystkiego. Korea jest mistrzem w znajdowaniu pretekstu, żeby zrobić sobie małe święto. Tam każdy dzień może być powodem do świętowania, nieważne, jak absurdalny by się wydawał. W Korei mamy Pepero Day, Dzień Singli, Dzień Pokoju, Dzień Białej Czekolady, długo by wymieniać. I to nie są po prostu losowe dni z Wikipedii, o których nikt nigdy nie słyszał. Te święta niektóre są bardziej marketingowe, inne mniej, rzeczywiście są nawet w symboliczny, malutki sposób obchodzone. I wiecie co? To nadawało życiu taki fajny rytm. Zawsze coś się działo, co sprawiało, że nawet nudny wtorek stawał się trochę bardziej interesujący. Koniec końców, Polska, Korea, każdy kraj ma swoje dziwactwa i swoje perełki. Ale wiecie co? Dzięki temu zawsze mam coś do ponarzekania i powód, żeby do każdego z tych miejsc wracać z uśmiechem.